Boże święty, co ja zrobiłam? Miko... A, dobra, Mikołaj poszedł spać, okej. O! Paweł! Dobra. Y, mus... Lecimy na temat. I jestem. I dzisiejszy odcinek będzie z kuzynką i chyba wam nie pokazywałam tego skończonego lwa, ale jak tak, to sorry, ale pokażę drugi raz. Tak wygląda. No, czekamy teraz na kuzynkę, ale w tym trakcie komputer damy tu. Chwilowo. Weźmiemy jakiś, weźmiemy zeszycik. Weźmiemy hmm, pisaki i sobie coś tam porysujemy, prawda? Lubimy, prawda? Prawda? Porysujemy. Mówcie mi, jakie wzorki mamy rysować. Wyjmę te pisaki, które są potrzebne do kolorowania wzorków. Kolorowania... Poczekajcie. No. Dobra, mamy jakieś rzeczy. To już kiedyś rysowałam sama sobie. Tak. O. Zarysowałam. Poczekajcie chwilę. I z kuzynką nagrywam, tylko ona poszła do toalety. Więc sorki.
Jestem.
No i właśnie już nagrywam. Przywitaj się.
Okej. Hej.
I dzisiejszym tematem będzie kolor, kolorowanie obrazków i ogólnie ich rysowanie. Jak chcecie więcej rysowania, kolorowania w stylu kreatywność, to dawajcie łapencję w górę, prawda?
No.
I nominuję kanał Julki. Dam linka może pod spodem. Dam linka pod spodem do kanału Julki. Więc będzie fajnie. I ogólnie Julka i ogólnie ten misiu ma dwie ręce, którego koloruję.
A co ty teraz robisz?
Koloruję.
A, okej, poczekaj.
Pisakami. Dobra, musimy znowu na nią poczekać.
Nie wiem, ile ten film nam wyjdzie, ale mam nadzieję, że nie będzie długi. Prawda, Jul? Mam nadzieję, że nie będzie długi. Robię ogólnie misia potwora z dzieckiem. Ale mam nadzieję, że będziecie oglądać moje filmy, bo filmy wlatują na bieżąco na razie. A chcecie, więc... No i nasza kuzynka wróciła. I ja rozmawiałam czy o tym, że ja rysuję ogólnie misia potwora, który ma, bo ma cztery, bo ma dwie pary rąk. Jakby. Ten misiek. Więc jakby fajnie, co nie? No. I w następnej części dokończymy to kolorować chyba, bo film, martwię się, że będzie za długi dla was. Dzisiaj część, y, dzisiejsza część te wleci też o godzinie szesnastej, więc pa pa! Nasz misiu ma dwie ręce, jak już o, mówiłam. Hmm. Gdzie tu jest brązowy? Nie ma brązowego. O, o nie. O nie. O nie, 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 nie. No to wezmę to pomarańczowy taki bardziej. I słuchajcie, na dwadzieścia subskrypcji to przy was przetestuję napój ekipy. No wiem, że niektórzy nie lubią ekipy, więc proszę może wyjść, ale już na samym punkcie jest zeszyt ekipy. Bardzo polecam. Bardzo ładna okładka, taka miła w dotyku. Litera E, kotki, pędzelki, farba, guma balonowa, takie na lodach to jest też. I z tyłu ekipa, firma, nie wiem jaka. I tak się prezentuje. Tutaj ja robiłam różne rzeczy sobie, rysowałam, kolorowałam. No, tak o, robiłam sobie.
Ale mniej gadolenia, więcej kolorowania, prawda?
Hmm.
A Julka, ty co robisz? Powiedz widzom.
Ja?
No.
Ja to siedzę.
Ale co się kolorujesz?
Nie, nie koloruję.
Wyślij naszego, wyślij swojego słonia, to pokażę widzom.
Okej.
A te mazaki kupicie w Biedronce. Pozdrawiam właścicieli Biedronki, jak właśnie ten film oglądają. Chodzi mi o Biedronkę w Załomiu. Hmm, czekamy na tą Julkę. W tym czasie zajrzę do telefonu, czy ona nam wysłała. Tak, wysłała zdjęcie. Właśnie teraz. Patrzcie, kto to zrobił. Patrzcie. Ej, patrzcie, patrzcie, jakie to jest ładne. Serio. To jest takie piękne. No, mi się to bardzo podoba. Aż to wyślę mojej babci. I wyślę coś Julce.
Mm. Szczęśliwy traf.
<laughs> Patrz.
Tylko, że wiesz co? To nie jest dla traf, tylko trop.
Nie, traf.
Mm, Żeby, żebyś to usłyszała, że to jest trop, no to musisz się w to słuchać.
Ja nie oglądam Miraculum. Jakby nie oglądam.